Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was serdecznie po trochę dłuższej przerwie i zapraszam Was do tego wspólnego spotkania ze Słowem Bożym. Dzisiaj już mamy dwudziestą pierwszą niedzielę zwykłą i liturgia Słowa tej niedzieli porusza bardzo ważną kwestię. Zbawienie. Kto będzie zbawiony? Czy zbawieni będą wszyscy? Czy zbawieni będą tylko ochrzczeni? Czy może nieliczni? Tak jak stawia pytanie jeden z dzisiejszych rozmówców Jezusa. Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? Moi drodzy, dzisiejsze Słowo Boże nam pokazuje, daje nam odpowiedź na to pytanie. Po pierwsze, no trzeba nam sobie uzmysłowić, że Jezus umarł za wszystkich ludzi. Jezus zmartwychwstał dla wszystkich ludzi. Jezus odkupił wszystkich ludzi. Ale aby stało się to naszym udziałem, abyśmy mieli udział w zbawieniu, potrzeba przejść pewną drogę, trzeba pewnej odpowiedzi z naszej strony. I moi drodzy, dzisiejsze słowo pokazuje nam drogę zbawienia w takich czterech punktach. Pierwsze to jest doświadczenie żywego Boga, doświadczenie Jego mocy, Jego działania w swoim życiu. To jest fundament, to jest punkt wyjścia. I o tym nam mówi pierwsze dzisiejsze czytanie, kiedy mówi nam o tych, którzy przyjdą i ujrzą chwałę Bożą, czyli będą mieć doświadczenie Boga. Dla przeciwwagi mówi nam też Słowo Boże o tych, którzy nie słyszeli o sławie Bożej, ani nie widzieli Jego chwały. Czyli popatrzcie, pierwsze, co jest ważne, to mieć doświadczenie Bożej chwały, Bożej sławy, czyli Bożej mocy, czyli po prostu Bożego działania w swoim życiu. Spotkanie z żywym Bogiem. I ono może dokonywać się w dwojaki sposób. Po pierwsze, że Bóg bezpośrednio siebie udziela, daje się człowiekowi w postaci. Myślę, że Bóg zasadniczo każdemu człowiekowi chce się objawić. Potrzeba tylko jakiejś takiej otwartości serca. Ale też można doświadczyć Boga poprzez drugiego człowieka. Wyślę niektórych ocalałych z nich do narodów. Tarszisz, Put, Lud, Meszek i Rosz, Tubal, Jawan, do wysp dalekich, które nie słyszały o mojej sławie, ani nie widziały mojej chwały. Oni rozgłoszą chwałę moją wśród narodów. Czyli Bóg może dać nam też ludzi, przez których my Go poznamy, my Go doświadczymy, którzy, którzy nam rozgłoszą, pokażą, jak Bóg działa w naszym życiu. I to jest pierwsze pytanie, które trzeba sobie dzisiaj postawić w tej drodze właśnie zbawienia. Czy ja mam doświadczenie żywego Boga?
Potem drugi krok to jest przyjęcie Jego łaski. Bo można ocierać się o Boga, mieć Jego doświadczenie, ale tak naprawdę nie przyjąć Jego łaski. Co to znaczy przyjąć Bożą łaskę? To znaczy zgodzić się na obecność Boga w swoim życiu, na Jego działanie. I Jezus dzisiaj mówi bardzo trudne słowa, które mogą w jakiś sposób zaniepokoić i pewnie mają nas zaniepokoić. Posłuchajcie. Jezus rzekł: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze zaczniecie kołatać do drzwi i wołać. Popatrzcie, Jezus nie mówi gdzieś tam abstrakcyjnie e, zaczną, tak jakoś bezosobowo, ale mówi wy zaczniecie kołatać i wołać. I mówi dalej: Panie, otwórz nam, lecz On wam odpowie: nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: przecież jadaliśmy i piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Przecież, przecież jadaliśmy, piliśmy z Tobą, byliśmy przy Tobie, chodziliśmy za Tobą, nauczałeś pośród nas. Jezus mówi: nie wiem, skąd jesteście. Nie przyznaję się do tych osób. Czyli popatrzcie, osoby, które się jakoś otarły o Jezusa, ale coś, czego brakło? Brakło przyjęcia Jego łaski do życia, otwarcia na tą łaskę, która zmienia, która pokazuje też, jak żyć. Jezus pokazuje tych, którzy przyjdą ze wschodu i zachodu, z północy i południa i zasiądą na, za stołem w Królestwie Bożym. Dlaczego oni zasiądą? Bo przyjęli łaskę Boga. I my znamy takie sytuacje w życiu, że ktoś był bardzo daleko, kto zupełnie był odwrócony od Pana Boga, ale właśnie kiedy go doświadczył, to przyjął łaskę Boga i wpuścił Boga do swojego życia. I to jest drugi krok, który, drugie pytanie, które trzeba sobie postawić. Czy ty przyjmujesz łaskę Bożą? Czy pozwalasz Bogu działać w swoim życiu? Potem jest trzeci krok. O nim mówi nam dzisiejsze drugie czytanie. Kiedy doświadczyłem Boga, kiedy przyjąłem Jego łaskę, Jego obecność w moim życiu, to potrzeba pozwolić się Bogu kształtować. I to tak samo jest trudne słowo, bo ono mówi o karceniu. Dzisiaj kto w dzisiejszym świecie mówi o tym, że, że wolno karcić? A tymczasem Bóg pokazuje nam prawdziwą pedagogikę. Synu mój, nie lekceważ karcenia Pana, nie upadaj na duchu, gdy On cię doświadcza, bo kogo miłuje Pan, tego karci. Chłoszcze zaś każdego, którego za syna przyjmuje. Trwajcie w karności. Bóg obchodzi się z wami jak z dziećmi. Jakiż to bowiem syn, którego by ojciec nie karcił. Moi drodzy, My mamy skłonność do, do złego, do grzechu. To wynika z, ze zranienia naszej natury przez grzech pierworodny. My ciążymy do, do, do zła. I dlatego Bóg chce nas niejako ciosać, kształtować, formować. Właśnie jak Go doświadczam, jak przyjmuję już Jego łaskę, zgadzam się na to, żeby Bóg wszedł w moje życie, to trzeba też zgodzić się na to, żeby On mnie formował przez Ewangelię, przez swoje słowo, przez przykazania. Będzie to czasem boleć. Zresztą Słowo Boże o tym mówi. Wszelkie karcenie na razie nie wydaje się radosne, lecz smutne. Potem jednak przynosi tym, którzy go doświadczyli, błogi plon sprawiedliwości. Może czasem boleć cięcie, które dokonuje w nas Ewangelia. No bo grzech gdzieś człowieka nęci, pociąga. Ale jeżeli pozwolimy, żeby Bóg nas skarcił, to może być też działanie sumienia, jeżeli go nie zagłuszymy w sobie. Ono nas napomina. To jest działanie Boga w nas, to jest cichy głos Pana Boga w nas. I wtedy my zaczynamy być kształtowani i wydajemy błogi plon sprawiedliwości. To jest czwarty etap na tej drodze zbawienia. To jest właśnie życie sprawiedliwe, życie według Bożej nauki, według Bożego prowadzenia. Jakbyśmy sięgnęli do Pisma Świętego, sprawiedliwość to jest chyba jeden z takich głównych terminów, który się pojawia. Bóg nawet nie mówi tyle o jakiejś tam dobroci, życzliwości, ale mówi o sprawiedliwości. Nie? Chrześcijanin nie ma być jakimś tam taką ciepłą kluchą, takim o, taki o, byle jak. Ma być sprawiedliwy. Co to znaczy? To znaczy, że ma mieć wrażliwość na drugiego człowieka. Do drugiego człowieka wychodzi. Popatrzcie, w Ewangelii Jezus dzisiaj mówi do tych właśnie, którzy mówili, przecież jadaliśmy i piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz On rzecze, powiadam wam, nie wiem skąd jesteście, odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. Może być tak właśnie, że tak siedzimy czasem w kościele, jesteśmy na mszy świętej, nawet w każdą niedzielę, trzeba być, ale później nic z tego nie, nie wynosimy, nie wprowadzamy tego w nasze życie, nie? I ktoś może powiedzieć, przecież chodziłem na mszę świętą, przecież jestem ochrzczony, przecież, ale w twoim życiu byłeś niesprawiedliwy. Nie pozwoliłeś, żeby Ewangelia cię ukształtowała, żeby przemieniła twoje życie. I potrzeba właśnie pozwolić się kształtować i żyć sprawiedliwie. Zresztą w Ewangelii dużo mamy takich słów. Jezus mówi, jeżeli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Albo pamiętacie, jak Jezus mówił o sądzie ostatecznym? O czym mówił? Mówił o sądzeniu z miłości, z czynów konkretnych. Byłem głodny, byłem spragniony, byłem nagi, byłem w więzieniu, byłem chory i tak dalej, i tak dalej. A przyszliście do mnie, pomogliście mi. To jest ta wrażliwość, do której zaprasza nas Jezus. I moi drodzy, w ten sposób zbawienie staje się naszym udziałem. Bogu zależy na tym, żeby zbawić wszystkich ludzi.
Ale nie zrobi tego, jeżeli człowiek mu na to nie pozwoli. On już umarł za nas, zapłacił tą najwyższą cenę śmierci, zmartwychwstania, piękny dar, który Bóg nam daje. I on, Bóg pragnie naprawdę, żeby ten dar nie był zmarnowany. Ale może tylko on się w nas urzeczywistnić właśnie na tej drodze. Doświadczenie Boga, przyjęcie Jego łaski, kształtowanie przez, przez Niego i wreszcie plon sprawiedliwości. Przyjrzyj się temu w świetle dzisiejszego słowa. Stawiaj sobie pytanie, czy jesteś na drodze do zbawienia? Czy ty będziesz tym, który się zbawi? Dobrego spotkania ze Słowem Bożym. Dobrej niedzieli. Szczęść Boże.